Jak, czemu nie możesz do niej dojść? Doszedł. A gdzie jesteś?
T. Was shot by Skyfall. Ja weszłem w podziemie, już do ciebie idę.
No, lepiej cofnij się. Tam chyba coś jest. Chyba że to gwiazdy. Nie, to gwiazdy prześwitują. Oj, uważaj! Nie przechodź przez bramę. Jakiś Robert w zbroi. Jakiś Vexus. Mroczny trzydzieści osiem. A, dobra. Uważaj, zaraz, zaraz jakiś gość tutaj będzie, zaraz jakiś gość tutaj będzie.
Siema, Karol.
Jakiś mroczny trzydzieści osiem, czekaj.
Ale powiem ci, że w jednym miał.
No i zniknął. Nie ma gościa. No i mrocznego nie ma. Gdzie masz mrocznego? Ja go nie widzę.
Jest tutaj, widzę go.
Ty jest, patrz.
Tu.
Ubijaj gnoja.
Czemu?
Jakie on ma lagi. Ty, to może jest jakiś mój fan.
Nie da się go dotknąć w ogóle.
Pierunie, sorry stary. Ile on miał? On miał zupę mu... Chcesz zupę grzybową? Obsydian miał, no to jest coś co innego.
On miał złoty miecz, dwa obsydianu, y, dwa węgla.
Tak, tak, kończyć, kończyć.
Jezu, słyszę zombiaka coś.
Tak.
Pieprz.
A, jakiś gość do mnie telepnął, a go ubiłem po chamsku.
Co się stało?
Znowu mroczny chce się do mnie teleportować. Kośnik T P A C T.
Tu cepaj go.
Powiedz, kiedy się pojawi. Jest już?
Dobrze. Nie ma go.
Co się stało?
O, jest! O! Mogłeś go lać, on, on był tu zbroi żelaznej z diaksowym mieczem.
Nie podoba mi się to.
Mroczny dziewięćdziesiąt osiem, a tu
Póki stoisz poza tym, szkielet guzik ci zrobi. Lol.
rozsypał się, widać?
Hmm.
Strzałki dwie są dla mnie.
No. Yy, przepraszamy mrocznego. Ale w sumie bez wyjaśnienia, tak po prostu się tepać, to nigdy nie wiadomo, kto to może być, nie? Twoja strata. Czemu metro kropka p l ten mendo? Lak. Ech, no.
A szkoda, że tego mrocznego tu nie ma, bo on gdzieś tu był, on się tu pojawił.
Ubiłby nas z miłą chęcią. To jest to.
Wow, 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 wow.
By się kawalausa smucił.
Wow, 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 wow. Prawie bym zginął. Uff.
<laughs>
A. No, zasmuciłby się.
This is Minecraft.
Zabiłby mnie.
No wybuchnie.
No właśnie.
No.
Tu jest mroczny? Koleś ma full diaksową zbroję, lol. Killerek sto dziesięć. Full diaksowa. Już jakiegoś noba goni. Co? On go miał na hita.
No. Ale to jest, to już jest oszukiwanie i to fest.
Suku. Jego łuk taki płonący. Ja nie mogę, halo, co ja widziałem?
Gość musi na jakichś hakach jechać, bo to nie jest... No to to jest wykonalne. Jak masz dobre enchanty, nie?
Znaczy na dwa hity go ściągnął, nie?
Ale to bez jaj to gość sobie wybiwa musi kupić. I tak dalej, i tak dalej. Uważaj, leci na ciebie. On chce cię zrzucić. Dobra. Tepnijmy się na home. Ja się tepam.
<laughs> Co by zrobił?
Odłóżmy te rzeczy, które mamy. Stąd i tak nic mu nie zrobisz. Od razu ci podpowiem. Ej! Ten gość był bogatszy niż nam się wydaje. Stack kupet kurczoków mam.
Czemu?
Tak, stack. Nie przejmuj się.
Dostałem kicked, but by anti-cheat.
Butcher. <laughs> Ja nie mogę. Ty cheaterze zasrany, ty kurde. No, ja ci dam.
Cholera jasna, wylądowałem... Y... Albo nie, okej, wszystko w porządku.
Tak?
To straciłem moje wszystkie itemy.
No bo się musisz
No.
Uuu.
zalogować, nie?
Slash login, spacja i twoje hasło.
Jak to się robi?
No login i to hasło, co wpisałeś. A ja ci tu podrypę węgiel, póki cię nie ma. Ha. Butcher.
Za długi czas logowania, czekaj.
To śpiechaj się, człowieku.
Pisać nie umiesz?
Bo ja wiesz, no nic nie umiem z takich rzeczy, czekaj. Mm, jak się to robi?
No,
Tu i login, tak, login.
Login, ból, login, twoje hasło.
Stacja.
weszło.
Nie wiem.
Serio?
Już zalogowany jestem, ale straciłem wszystkie moje itemy.
Kilofa nie ma.
No?
Dwa i pół. On nie ma kilofa.
Ile ci wziąłem? Kurde ci. <gasps> O lol, kawala go zabije.
Kamera nic mi nie zrobi zasadniczo.
A wiem, zawsze za pierwszy raz jak się wylogowywujesz, to cię ten.
No sorry, no kurde, przecież nic nie robiłem.
To ci kasujesz wszystkie twoje itemy. Taki dziwny jest przypadłość serwera.
A mnie wy, wy tak.
Będzie płakusiał.
Palić to. Kawala się, no, no, zapłacze się chłopak, no.
Nie, odrobi się mu to. Odrobi się mu.
To nie moje, przecież... Ale wszyscy widzowie, wszyscy widzowie są tutaj świadkami, że no nie moja wina, no.
No. Yy... A, Butcherowi można wierzyć.
Znaczy wiesz, nikt ci nie widział, cwaniaczku.
Znamy się jak dwa ślepe konie.
Aha.
W sensie on ciągnie w swoją, ja w swoją stronę. Eee.
<laughs> Okej, jak ja stąd chcę wyjść?
Najwyżej się kawali odda w ten, w enchant.
No trudno, pieprzę, no Boże, no i kurde i... No dokładnie, no. No kurde, jak...
A co mi się oddaje? Butcher, lecę ci na ratunek, bo cię zakopałem, bo myślałem, że się, że...
No właśnie, bo ja stąd wyjść nie mogę i ja nie mam, wiesz, nic żeby ten, nic żeby coś... Nawet kilofa głupiego nie mam.
Chodź, prosiaczku, chodź.
Dobrze, idę.
Ja ci tu rzucę jednego kobla, ty spieprzaj stąd.
Tylko postaw... No.
Odwróć się.
No.
I teraz te to, ja ci to wykopę. I se go postaw.
Dziękuję.
Ile chcesz.
Ci Bozia w dzieciach wynagrodzi.
Ile tych dzieci mam mieć, kurde mać? Nie, nie, nie.
Dowolnie. Tyle, ile masz sił.
Mam dziwne wrażenie, że o czymś zapomniałem.
Mm.
Jest!
Stój na chwilę, butcher, ej. Leć przepaść.
<laughs> Dziękuję.
Leć przepaść, mówię.
<laughs>
A to rzucę ci i masz, zjedz coś, masz, masz, ej. Ej, masz.
Tak, kość, kość. No ja.
<laughs> Jak rzekłem,
Powiem sobie.
dałem mu żryć.
Co to jest?
Zobacz, po co to jest, butcher.
Jak myślisz, co ja trzymam w
O co ci chodzi?
Boże, ja patrzę na, na Jakkara i ja kurde myślę, Boże, co on ma za pedalską zbroję?
ręce? Sonda, sonda, uhuhu.
Nie, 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 nie. <laughs>
O, do rogu go wzięliśmy, do rogu, do rogu!
Co to jest?
Co stąd wie?
Stopy ci się ruszają.
Masz ruchome stopy.
Co?
Butcher, masz tu jest dla ciebie.
Co? Już wyłączam, dobra. No już.
Już.
Już wyłączam. Tak, za przedmioty już.
Jeszcze raz cię usłyszę, jak się drzesz.
Dobra, już nie będę krzyczał.
Nie, już wyłączasz, Dawid.
Dobra, no już, już.
Minutę masz.
Dobra.
Jutro od razu powiem, że w ogóle nie wyjdzie.
No wiem, wiem.
Ale się fajnie gra w tym.
Żebyś sobie wiedział.
Dupa jać, pierdi, stać.
Jaki...
W czym? <laughs>
Opie, na głowę to wsadź, butcher.
Masz, Karol, zepsułem jedną dynię.
Lag. Aaaa.
Nie, nie chcę, dziękuję.
Ej, coś ty zrobił z tą dynią.
Ej, mam złoty miecz tamtego kolesia.
Sam był zatruty.
Czemu zatrułeś ziemniaka?
Po co?
Dobra, biorę trzy diamenty.
Ja teraz wychodzę, moja mama już.
Na co?
No potrzebny mi kilof, nie? No żeby się tam przekopać, by się teraz przekopać nie mogę.
Uszy mnie bolą. Pożegnaj się z widzami.
Dobra, ja wychodzę. Cześć, jakby co do jutra. Cześć.
Pchły na noc, a karaluchy na rano. Ja...
Yy, dobranoc.
Cześć.
A szczepawki na
No.
Ja w sumie też bym się już żegnał, bo już
zabawki, tak się mówi. Cześć.
No, cześć, cześć.
jest dwadzieścia osiem po dwudziestej drugiej. I uszy mnie bolą od ciągłego trzymania słuchawek i w ogóle wszyscy mówią, że mam już wychodzić na ten, mam już iść spać i tak dalej. I mnie też się w sumie spać chce. Jutro jest święto pracy.
Ale jutro mamy wolne.
Święto pracy dla krów.
No, czyli zasadniczo będziemy w domu siedzieć. Chociaż nie, ja muszę do lasu jechać paśnik naprawić. Rozumiesz, jakieś łebki w zimie, rozumiesz, podpaliły siano w dwóch paśnikach i dwa paśniki się częściowo spaliły.
Bić takich. Je... Tyle, tyle ubrać.
No. Na szczęście nie całe spłonęły.
Jestem...
O. Ale wiesz, to po prostu poziom ludzi w dzisiejszych czasach jest po prostu tak marny, że o Boże.
No, na peaceful wszyscy. No.
No. Zamiast na hard modzie, tak jak każdy szanujący się tutaj.
What the fuck?
Karol, bo się wcześniej pytałem, ale nie uzyskałem odpowiedzi. Powiedz mi, czy yy, jak taką krowę zabijesz tą, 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 tą grzybową, bo nigdy z takimi nie miałem do czynienia, to co z niej wypada?
To co ze zwykłej krowy. Chyba żebyś miał nożyce, to może ją ogolić, to wypadną z niej grzyby. A jak masz miski... Właśnie, to jest miska, patrz.
Aha.
Czekaj. Tu mam miskę z zupą, nie? Na twoich oczach ją wypijam.
Idę do krowy.
No.
I mi i doisz ją i masz zupę.
No. No, pusta jest, no.
Chcesz, możesz zjeść i se świeżą wydoić. Masz.
Aha, spoko. To jest dobre.
Zjedz. To chyba cztery daje. Wydój, bądź szczęśliwy. Trzy i pół. No to jeszcze raz.
To akurat.
Jeszcze raz.
Nie, trzy i pół.
Miska się nie zepsuje. No i odkładasz do żarcia. Żarcia!
Nie, już jestem full.
Eficjencji. Kurde. Trzeba zdobyć tę eficjencję. Ile tam było? Cztery? Sorry, Kamka. Twój kilow i tak był w sumie na wykończeniu.
Nie wiem.
Już była go resztka, czerwony był. Dobra. Ja się z wami, drodzy widzowie, żegnam, bo już gardło mi zaczyna boleć. Lak. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Yy, razem... No, razem ze mną był Butcher sześć sześć sześć.
No to ja też się od razu będę żegnał, bo ja tu sam siedział nie będę.
Ja. Yy,
Ja.
ale fajnie twój nick widać.
Tak?
Dobrze.
Ja w ogóle nawet nie wiem, czy mam dobrze mój nick wpisany, bo nie pilnuję tego.
Dobra. Yy, do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.
<laughs> No fu.
Tak, lag oczywiście.